Sposób śpiewał patron konkursu, Stanisław Jopek. Ta piękna i mądra pieśń przemierzyła tysiące, dziesiątki tysięcy, a może i setki tysięcy kilometrów z zespołem Mazowsza. Była uosobieniem mądrego piękna, głębokich treści, a jednocześnie niesamowitej prostoty, prostoty przekazu, prostoty muzycznej głębi. I to przemierzało przez świat. Ta pieśń rozsławiła Mazowsze i a twarzą Mazowsza był właśnie Stanisław Jopek. Dlatego z wielką radością, zadumą pochyliliśmy się i postanowiliśmy specjalnie uhonorować tę wielką postać polskiego życia muzycznego, gwiazdę Mazowsza, a jednocześnie przejść w czas przyszły i zaprosić Polaków do śpiewania. Śpiewania tych pieśni, które towarzyszyły Mazowszu od siedemdziesięciu lat. Pierwsza edycja konkursu imienia Stanisława Jopka. I cztery kategorie wiekowe. I wszyscy Polacy niech posłuchają jeszcze raz tych pięknych, pięknych pieśni wypływających z ducha polskości, z tego, co zdaje się być w nas najlepsze. Bardzo cieszymy się, że właśnie rozpoczynamy tę edycję, że garnie się zarówno młodzież, jak i dzieci, jak i dorośli, że jest to akcja, która spaja Polskę i Polaków wokół spraw ważnych i najważniejszych, wobec, wokół własnej tożsamości i prawdziwego piękna, bo to jednoczy. To nie stwarza barier, ale to jednoczy. To bardzo ważne. Dlatego myślę, że ta inicjatywa będzie kontynuowana. Mamy nadzieję, że co dwa lata, bo tak myślimy, że to jest dobry czas, co dwa lata będziemy właśnie zapraszali całą Polskę do śpiewania tych mazowszańskich piosenek. E, chciałbym powiedzieć, że no Mazowsze siedemdziesiąt lat, siedemdziesiąty pierwszy rok teraz. To kawał czasu. To wiele pokoleń ludzi, którzy byli w Mazowszu, których nie ma w zespole, może są w innym świecie, ale którzy przez tyle lat sławili to piękno. Wspominamy założycieli Tadeusza Sygietyńskiego, Mirę Zimińską-Sygietyńską, którzy w tak niesamowity, wspaniały sposób stworzyli perłę korony Rzeczypospolitej. Bardzo miło, że możemy się dzisiaj tu spotkać, licząc na to, że przeżyjemy piękno. Piękno i powiemy, będziemy mogli powiedzieć, Polska jest piękna i piękni są Polacy. Serdecznie proszę o przedstawienie idei konkursu, pewnych zasad pana Zbigniewa Kułagowskiego, który jest szefem całego zespołu osób, które przygotowują i prowadzą te zmagania konkursowe. Proszę Państwa, śpiewajmy razem z Mazowszem, bo to jest piękno ponadczasowe. Tak jak oni są piękni, tak starajmy się to piękno przekazywać nie tylko Polsce, ale i światu. Bardzo proszę, Zbigniew Kułagowski.